My tak specjalnie jesteśmy każdemu od razu piątkę tak w przelocie, jak w biegach jest to. Dzień dobry. Będzie lepiej. Zgadza się. Wyprzedzałem te dwa autobusy, tak jak jechałem.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na wspólnym pikniku. Spotykamy się dzisiaj dzięki temu, że udało nam się zrealizować, udaje nam się cały czas realizować projekt. To jest taki bardzo wyjątkowy projekt. Znacie na pewno dokładnie jego tytuł, Myśląc o rodzinie w gminie Czarne i Rzeczenica. Projekt jest bardzo wyjątkowy, przede wszystkim z tego względu, że realizowany jest aż przez pięć jednostek. Także potrafi, pięć takich jednostek potrafiło usiąść, dogadać się i zrobić coś naprawdę fajnego. Jest to projekt, który realizuje gmina Czarne jako lider w partnerstwie z gminą Rzeczenica i z trzema jednostkami spoza sektora finansów publicznych, czyli Stowarzyszeniem z Otwartym Sercem, Stowarzyszeniem Inspiracja oraz Spółdzielnią Socjalną Klemens. Projekt jest współfinansowany ze środków z Funduszu Spo-, Europejskiego Funduszu Społecznego i planowany termin realizacji jest aż do lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Drodzy Państwo, zaczęliśmy swoją działalność w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie został powołany Klub Seniora w Międzyborzu. Zaczęliśmy tak mniej więcej swoją działalność. Nie tylko na tym się opierała ta nasza działalność, żeby prowadzić ten Klub Seniora, ale również zajmujemy się opieką osób starszych, zajmujemy się też sprzątaniem mieszkań. Wiemy, jak jesteście w tej chwili też potrzebni młodszemu pokoleniu, chociażby z pewnych wskazówek życiowych, bo to wszystko troszeczkę już zanika, ale wasze doświadczenie jeszcze podtrzymuje tych młodych na duchu. Dlatego życzę miłej, miłej, udanej zabawy piknikowej i cieszę się, że jesteście.
Witam seniorów z gminy Czarne, z gminy Rzeczenica, ale witam również naszych sąsiadów i seniorów z gminy Debrzno, którzy również skorzystali z tego zaproszenia i zaszczycili nas y, swoją obecnością, więc witam Was, seniorzy z Debrzna. Udało nam się otrzymać po pierwsze dofinansowanie na taki projekt i go realizować.
Dziękuję też przede wszystkim w naszym przypadku Spółdzielni Socjalnej Klemens, która podjęła się tego niezmiernie trudnego wyzwania, ale tak jak rozmawialiśmy na etapie tworzenia tego projektu, już jego tego realizacji, wiemy, że jest to niezmiernie ważne, aby w tych ciężkich czasach wspomóc wszystkich mieszkańców, ale w szczególności też was seniorów, abyście dobrze się czuli w naszym środowisku. Więc ja, kończąc swoje wystąpienie, jeszcze raz witam was bardzo serdecznie.
To już przedmieścia gorzki smak. Autobus rusza w krótki rejs. Zdyszana biegnę w żartu żart. Z podróży w podróż wiesz, a wiesz. I duchem pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stawał rok. Jak gdyby świat wymykał mi się z rąk.
W tej kopercie jest zdjęcie, zdjęcie pewnej kobiety, dlatego poproszę może, o, może, może pana, tam gdzie pan siedzi wystarczy. Jak ma pan na imię? Panie Franciszku, czy my spotkaliśmy się kiedykolwiek wcześniej? Doskonała odpowiedź. Panie Franciszku, proszę podać na głos imię i nazwisko jakiejś polskiej aktorki, piosenkarki, sportsmenki, jakiejś sławnej Polki. Irena Jarocka. Czy ja wpłynąłem jakoś na pana wybór? Jeszcze lepsza odpowiedź, panie Franciszku. Nie spotkaliśmy się nigdy, a mimo to, drodzy państwo, w tej kopercie jest zdjęcie właśnie Ireny Jarockiej. W wieku trzech miesięcy. No cóż, chciałoby się powiedzieć, jaki budżet taki iluzjonista. Znikają, ale celowo pokazuję tutaj, bo tutaj jest dłoń. Ona ma taki kwadratowy kształt i teraz nie widać, bo ona jest zapięta na zamek, ale zobaczcie. Panie Piotrze, nie było żadnej ustawki, to jest bardzo ważne. Czy słyszał pan o czymś takim jak niewidzialne karty do gry? Nie pytam, czy pan widział, bo na trzeźwo to ciężko zobaczyć coś niewidzialnego, ale czy pan słyszał niewidzialne karty, o, o niewidzialnych kartach?
Nie widziałem, nie słyszałem.
No to ja mam dla pana specjalnie taką dużą wersję. Proszę je złapać, te karty, i potasować.
W prawą czy w lewą stronę?
Jak pan chce. Panie Piotrze, najpierw trzeba je wyjąć z pudełka.
Dobra, potasowałem.
Przepraszam, to jest tak zwany suchar, ale zawsze fajny. Okej.
Potasowane, wyjęte.
Potasowane, wyjęte. Panie Piotrze, tam są wszystkie karty bez jokerów. Proszę po cichutku wziąć sobie jedną kartę. Proszę ją zapamiętać i schować, ale odwrotnie do reszty. Jeszcze raz wszystko proszę dokładnie potasować. Ale tak z wyobraźnią, w powietrzu, za plecami, jak najlepsi na świecie szulerzy, przecież nie spadną, ok? Proszę je schować do pudełka.
Schowane.
Ok. Proszę wziąć duży zamach i gdy policzę do trzech, proszę rzucić swoją talię do tego czarnego worka. Jeden, dwa, trzy.
Spadło.
Jest. No ale, żeby to miało jakikolwiek sens, panie Piotrze, proszę po raz pierwszy na głos, gdy karty są już na widoku, powiedzieć, jaką kartę właściwie pan wybrał. As czerwo. Zatem wziął pan asa kier, asa serduszko, wyciągnął, odwrócił, schował i wszystko dokładnie potasował. Więc jeśli wszystko poszło dobrze, drodzy państwo, z całej tej talii tylko as kier powinien być odwrócony przeciwnie do reszty. To zobaczymy wszystkie, wszystkie wychodźcie, zobaczymy, czy w ogóle jakaś karta jest odwrócona. Że to jedną kartą odwróconą przeciwnie do reszty jest, nie wiem w jaki sposób, ale as kier. Ma pan bujną wyobraźnię, panie Piotrze, ale to się zawsze w życiu przydaje. Może ja zejdę do państwa i zaproszę kogoś z was do tego, aby zapoznał się z jedną z najbardziej znanych gwiazd na świecie. Dzień dobry, jak ma pani na imię? Pani Krystyno, bardzo mi miło. Mam tutaj notesik z nazwiskami wielu znanych osób, takich, które mnie bardzo inspirują. Pani Krystyno, Zinedine Zidane, zgadza się? Johnny Depp, aktor, Steve Jobs, Naomi Campbell, Jennifer Lopez, Angelina Jolie, Tom Cruise, Meryl Streep, to pewnie państwo znacie. Kilkadziesiąt bardzo znanych nazwisk. Pani Krystyno, proszę położyć ten notesik na swojej dłoni, podnieść w jednym miejscu, proszę zapamiętać nazwisko i imię i zamknąć notesik, ok? Ok. Śmiało, do góry. Ja nie podglądam, proszę zapamiętać jedno nazwisko. Proszę zamknąć notesik. Przeczytała pani imię i nazwisko. Czy to jest znana pani osoba? Myśli pani, że wszyscy będą kojarzyć?
No na pewno.
Okej, to tyle, o nic więcej nie pytam. A ja pani myśli, pani Krystyno, przeleję na papier, więc proszę zacząć je do mnie przesyłać. Pani Krystyno, nie te myśli. Te o tej osobie. Okej, utrzymujemy od czasu do czasu kontakt wzrokowy, ja tu trochę na bałaganie. I przeleję pani myśli na papier, pani Krystyno. Okej. Proszę powiedzieć po raz pierwszy wszystkim na głos, kogo pani wybrała? Marilyn Monroe. No rzeczywiście mega gwiazda. Wiodła bardzo ciekawe życie. No to co, drodzy państwo, po raz pierwszy w Polsce, po raz pierwszy specjalnie dla was na tym przesympatycznym spotkaniu odwiedziła was jedyna w swoim rodzaju Marilyn Monroe. Panie Krystyno, i teraz może pani mówić wszystkim, że poznają pani osobiście. Czy ja mogę się panem wyręczyć, panem z kamerą, aby pan wręczył pani Krystynie? Panie Franciszku, a ja, ja pana jeszcze wykorzystam, bo pan tak się do mnie cały czas uśmiecha. Wręczę panu papierową kulkę, proszę ją złapać. I proszę wręczyć ją dowolnej, wybranej przez siebie kobiecie. Tak do rączki. Widzi pan, ma pan teraz taki wybór, jakiego pewnie nigdy w życiu. No nie najbliższej osoby, może pan podejść do jakiejkolwiek kobiety pan chce, panie Fred, kiedy taka okazja się jeszcze zdarzy? Zapraszam na miejsce i drodzy państwo, i jeszcze większy hałas dla pani Magdy za pomoc. Fantastycznie.
Ale jak wygrasz, to to lotto, to będziemy się dzielić.
Na dietetyczkę, na dietetyczkę. Nie, ja nie.
My boy, then I will say goodbye. Don't break my down, don't say you're close. Oh baby, don't feel around. Chociaż to zdarzenie przeżył każdy z nas, chcę je opowiedzieć dzisiaj wam. Hej, hej, hej!
Płacz dziewczyno, żegnaj łzy wylewaj, gdzieś ty była, kiedy było trzeba.
Waszym wiernym kibicem. Stop! Stop!
O guzik. Ojej, to nie takie proste, nie, nie.
Czekaj na jedyną miłość, która cię nie słucha. Tego chcę tylko mieć wygodnie i wyglądać.